Cześć, witam Was wszystkich. Mamy skończony kolejny stolik i właśnie zamknęliśmy projekt, na który składały się dwa stoliki z blatami z płytki. W poprzedniej realizacji widzieliście stolik kawowy. Tutaj mamy stolik do jadalni, do kuchni, który już jest zdecydowanie wyższy i blat również jest większych wymiarów niż stolik kawowy. Jak już jesteśmy przy wymiarach, to słuchajcie, szerokość siedemdziesiąt pięć centymetrów, długość stolika sto dwadzieścia i wysokość od podłogi do górnej krawędzi blatu siedemdziesiąt cztery i pół centymetra. Jak wspomniałem w poprzedniej realizacji odnośnie elementów składowych ramy, Tam były elementy o szerokości sześciu centymetrów, tutaj mamy już elementy, które mają szerokość po osiem centymetrów i to, słuchajcie, naprawdę zrobiło dużo lepszą robotę, aczkolwiek tamte do tamtego gabarytu, do tamtych wymiarów spokojnie wystarczały i fajnie to wyglądało. Tu osiem centymetrów wygląda już zdecydowanie lepiej, na pewno będzie to też bardziej stabilne. I tak jak wspomniałem właśnie przy tamtym projekcie, noga, która była montowana do tych właśnie elementów ramy, te sześć centymetrów było troszkę za mało. Tutaj osiem centymetrów już by naprawdę było wystarczająco. Fajnie to wygląda. Tutaj mamy w porównaniu do tamtego projektu zupełnie inny kształt. Te stoliki nie będą stały koło siebie. Tutaj mamy od blatu yy, pion, a od środka mamy delikatny kąt. Właśnie o samej nodze jeszcze, bo to też o to możecie pytać i możecie być ciekawi. Szerokość nogi na dole to jest cztery centymetry, a na górze wyszło mi dziewięć, dziewięć i pół centymetra. Sama noga, długość samej nogi to jest siedemdziesiąt centymetrów i tutaj ten element tej ramy blatu cztery centymetry. I krawędź, która jest załamana od spodu, to jest pół centymetra, czyli tak jakby fold odwrócony. E, bardzo fajnie to wyszło, powiem Wam uczciwie. I do czego zmierzałem? E, noga jest schowana pod blat. E, ta, to załamanie też jest zrobione specjalnie, ze względu na to, żeby nie było widać tutaj różnicy w tych promieniach. Bo gdybym to zrobił na równo, noga i całe tutaj to załamanie tego kąta byłoby, no byłaby różnica. W momencie, kiedy jest to schowane pod blat, jeszcze wsunięte delikatnie, powiedzmy milimetr za, yy, za to załamanie pod kątem czterdziestu pięciu stopni, nie widać różnicy, wszystko się ładnie zlewa i wygląda tak, jakby to powinno, jak powinno wyglądać. Jeśli zrobimy to, słuchajcie, na równo, będziecie mieli, będzie po prostu różnica widoczna. No jeszcze jedną rzecz chciałem Wam zwrócić uwagę, taką właśnie jak tutaj, czyli to chowanie tych elementów, które mogłyby być zlicowane. Ja staram się robić właśnie w ten sposób, że elementy, które mogłyby być zlicowane, zawsze staram się wypuścić powiedzmy milimetr, dwa czy, czy więcej, tak żeby była różnica pomiędzy nimi. Ze względu na to, że tutaj w warsztacie mam warunki takie, powiedzmy, jakie powinny być, albo bardzo zbliżone do tych, które powinny być. Jest grzane, jest sucho, nie ma wilgoci. Wszystko, co robię, i mało tego, jest świeży materiał, wszystko, co robię, zlicuję. Nie ma problemu, ale pojedzie to do klienta i nagle się okaże, że u klienta zupełnie inna wilgoć, zupełnie inne warunki niż u mnie w warsztacie. I okaże się, że to, co zostało zlicowane tutaj, nagle zaczyna pracować u klienta. I jeden element, powiedzmy, zaczyna, yy, między tymi dwoma elementami zaczyna być różnica. Dlatego, żeby nie było takiej sytuacji, albo żeby ta sytuacja była niewidoczna, staram się, żeby te elementy nie były zlicowane, tylko żeby była między nimi różnica. Stąd właśnie wygląd taki jak tutaj, czyli noga, która mogła być zlicowana z ramą, jest delikatnie schowana po to, żeby nie było widać po pierwsze różnicy, że są dwa różne, e, powiedzmy, frezy zastosowane, dwa różne e, okręgi, dwa różne promienie, a po drugie noga, która będzie sobie pracowała inaczej, rama, która będzie pracowała inaczej, żeby nie było widać właśnie pracy, bo teraz nic nie będzie widać. Po prostu jest jedno schowane pod drugie. I tak to, słuchajcie, właśnie wygląda. Całość oczywiście wykonana jest z dębu, zabezpieczona olejowoskiem bezbarwnym w półmacie i wygląda to, słuchajcie, tak jak wygląda. Naprawdę mi się to podoba. Nie wiem, czy nie dużo bardziej od tego stolika kawowego, aczkolwiek ten stolik kawowy też był bardzo ciekawy. Także w sumie jeden i drugi projekt wyszedł według mnie fajnie. Kwestia gustu, jeśli chodzi o połączenie drewna właśnie z płytką. Aczkolwiek no nawet ta płytka mi się po prostu podoba. Fajnie to wyszło. Przyznam się, że, <laughs> że mi się to podoba i po prostu fajnie mi to wyszło i e, jestem ciekawy po prostu waszych opinii, e, jak, e, czy, czy, czy to właśnie gdzieś tam wpasowało się w wasze gusta. Słuchajcie, ja e, kończę gadać. E, Piszcie, czy dawajcie lajki w tą stronę albo w tą <laughs> stronę, jak wam się podoba. My się oczywiście, słuchajcie, widzimy w kolejnym filmie. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć.
<laughs>